Witam Cię na moim kanale Zmiana Wzorców Myślenia. Dziś przedstawię Ci szybką i skuteczną technikę uspokojenia myśli i ciała. Technika zacznie się po krótkim wprowadzeniu. Dla tych, co mnie nie znają i są tutaj pierwszy raz, nazywam się Urszula Jaworska i jestem trenerem samodoskonalenia i pracuję na co dzień z podświadomością w głębokich mentalnych relaksacjach. Uczę, jak zmieniając wzorce myślenia, zmienić swoje życie. Jeśli Ci się podoba to, co tutaj robię, zostaw proszę łapkę w górę, komentarz, włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać na bieżąco informacje o tym, co tutaj się pojawia. Być może zauważyłeś, że kiedy pojawia się jedna negatywna myśl w Twojej głowie, za chwilę zjawia się następna, a potem kolejna i kolejna i niczym obrazy w kalejdoskopie w Twojej głowie zaczynają przewijać się coraz gorsze myśli, a wraz z nimi coraz gorsze samopoczucie. Dopada nas stres, czujemy przeciążenie, czujemy, że coś nas przerasta w danym momencie, a myśli galopują jak szalone i jedna za drugą. Pojawia się lęk. Włącza się funkcja uciekaj albo walcz. Ani jedno, ani drugie nie jest zazwyczaj w tym momencie wskazane. Hormony stresu dają o sobie mocno znać, a my nie wiemy, jak szybko się z tym uporać. Potrzebujemy wtedy dokładnie odwrotnego stanu uważności, możliwości skupienia się, wyjścia poza obecne wrażenia ciała, myśli i wyobrażenia. Jest to szczególnie ważne wtedy, gdy borykamy się z problemami, chociażby tymi dnia codziennego. Wtedy, kiedy stoimy przed wyzwaniami, gdy potrzebujemy podjąć ważne decyzje, a także choćby wtedy, kiedy przed nami jest ważna rozmowa, prezentacja w pracy, wystąpienie publiczne, czy chociażby rozmowa z naszym dzieckiem albo partnerem. Czyli zazwyczaj wtedy, gdy tak naprawdę potrzebujemy być w stanie opanowania i spokoju. Jak mówił Albert Einstein, umysł jest jak spadochron. Działa wtedy, gdy jest otwarty. Wiadomo, że kiedy jesteśmy spokojni, zrelaksowani, przychodzą do nas szybciej nowe pomysły, lepsze rozwiązania, jesteśmy bardziej kreatywni, nasze ciało lepiej funkcjonuje. Ile razy najlepsze pomysły pojawiły się u Ciebie, gdy byłeś w łazience, na przykład pod prysznicem? Dzieje się tak, ponieważ woda naturalnie i automatycznie wpływa na nas relaksująco, a ma to swoje korzenie jeszcze w czasach, gdy zanurzeni byliśmy w wodach płodowych naszej mamy.
Relaksacja to umiejętność, która polega na samodzielnym wprowadzeniu siebie w stan odprężenia, wyciszenia i uzyskania swego rodzaju odpoczynku psychicznego. Ponieważ umysł i ciało są ze sobą połączone, to ciało wpływa na umysł, a umysł na ciało. I na szczęście możemy wykorzystać to na swoją korzyść i wykorzystać nasze myśli do wpływania na nasze ciało i uspokajania się wtedy, kiedy tego potrzebujemy. Relaks nie jest leżeniem po stresującym dniu, ale jest aktywowaniem naturalnych reakcji odprężenia w ciele i umyśle. Pamiętaj, że praktyka czyni mistrzem. Kiedy wyćwiczysz swój umysł i ciało, będziesz w stanie nawet w ciągu około jednej minuty uzyskać stan spokoju i odprężenia. Praktyka, którą się tutaj dzielę i którą osobiście stosuję, polega na powtarzaniu na głos lub w myślach przez ponad minutę słowa relaks. I wraz z każdym wypowiadanym słowem, niczym komendą wydawaną umysłowi i ciału, oddychając swobodnie, odczuwanie tego stanu coraz bardziej w sobie. Zaletą tej praktyki jest to, że możesz ją zrobić dosłownie wszędzie i w każdym momencie. Warto na początku, jeśli tylko możesz, zamknąć oczy i nastawić stoper na minimum minutę, a następnie skupić się już tylko na wypowiadaniu słowa relaks i odczuwaniu wrażeń w swoim ciele. A teraz zapraszam Cię do wspólnej praktyki, do której możesz zawsze wracać, jeśli tylko tego potrzebujesz i masz ochotę. Przyjmij dla siebie wygodną pozycję. Jeśli chcesz i masz taką możliwość, zamknij oczy. Skup się na swoim oddechu. Zauważ swój oddech. Wdech nosem. Wydech ustami. Z każdym wdechem bądź świadomy wdychanego powietrza. Z każdym wydechem bądź świadomy wydychanego powietrza. Właśnie tak. Możesz nawet zauważyć, jak powietrze, które wdychasz, wpływa zimne i gdy je wydychasz, jest już lekko ogrzane. Przenieś uwagę na klatkę piersiową. Zauważ, jak Twoja klatka piersiowa unosi się, a wraz z wydechem opada.
Unosi, opada. Skieruj teraz swoją uwagę na Twój brzuch i zauważ, jak wraz z kolejnym głębokim oddechem unosi się, a kiedy robisz wydech, Twój brzuch naturalnie opada niżej. Pozwól pozostać sobie w tym rytmie oddechu. Wdech nosem. Poczuj, jak brzuch unosi się i rozluźnia. Wydech ustami. Swobodny, powolny. Właśnie tak. Jeśli tylko chcesz, możesz użyć swojej potężnej wyobraźni, przenieść się właśnie teraz do miejsca, w którym zawsze czujesz się dobrze, odpoczywasz, czujesz spokój i bezpieczeństwo. Zauważ, jak nawet jeszcze swobodniej, z lekkością, głęboko oddychasz. Relaks. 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 Powtarzaj za mną na głos lub w myślach, wciąż oddychając swobodnie i głęboko. Relaks. I przy każdym słowie relaks poczuj przyjemne wrażenia swojego ciała. Poczuj, jak twoje ciało ogarnia przyjemne uczucie odprężenia. Relaks. Wdech. Relaks. Wydech. Wdech. Relaks. Swobodny wydech. Wdech. Relaks. Wydech. Poczuj wrażenia swojego ciała. Zauważ je. Relaks. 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 Wdech. Relaks. Wydech. Relaks. Wdech. Relaks. Wydech. Relaks. Relaks.
Relaks. Wdech. Relaks. Wydech. Relaks. Zauważ wrażenia swojego ciała. Poczuj odprężenie, rozluźnienie. Pozwól, aby Twoja podświadomość rozprowadziła to uczucie po całym ciele. Relaks. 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 Pozwól rozprowadzić sobie to uczucie spokoju, które uzyskałeś właśnie teraz w swoim ciele, i relaksu po wszystkich komórkach Twojego ciała. Pozostań w tym stanie. Otwórz swój umysł na przypływ nowych pomysłów, <laughs> nowych idei i dobrych decyzji. Z przestrzeni mojego serca bardzo Ci dziękuję. Z miłością, Urszula.